Hello ladies and gentlemen! Dzisiaj mamy wyjątkowego gościa, Olsikowa.
Hello. A, tak, cześć. <laughs>
Olsikowa, inaczej Aleksandra Cybulska, jest już z nami na YouTubie od połowy dwa tysiące dwunastego roku. Może się pochwalić piękną sumką ponad pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji. Na jej kanale możecie zobaczyć pełno różnorakich, humorystycznych filmików, a też dla fanów rysowania może się znaleźć coś ciekawego. Ola ma jeszcze drugi kanał, ma vlogi, więc fani daily vlogowania zapraszam. Dzisiaj um, przedstawimy Wam następny odcinek z mojej serii Wywiad na wypasie. Przygotuj się, jesteś gotowa?
Nie. <laughs> Ale dawaj, spróbujemy.
Ale nie masz wyboru. <laughs> Skąd się w ogóle tu wzięłaś? Jak to się stało, że zainteresowałaś się YouTube'em? Jaką masz historię?
Hmm, pojechałam do Anglii i, i stwierdziłam, że skoro już zarabiam pieniądze większe niż w Polsce i mogę sobie wreszcie coś kupić, to co mogę sobie kupić? I ym, nudę pomagały mi rozwijać filmy na YouTubie i stwierdziłam, hej, to jest całkiem dobry pomysł. I oprócz tego w pracy też się super ekstra nudziłam, e, więc tworzyłam pomysły i, i tak oto rozkwitła cała ta koncepcja.
Teraz sprawdzę Twoją pamięć.
O nie.
Wicka zapytała, skąd mnie znasz? Jak mnie poznałaś?
Poznałam Cię, bo zaprosiłaś mnie na spotkanie i poinformowałaś mnie, że... A nie! Zachciałaś mnie zaprosić na wesele? Nie. Ja miałam przyjść z osobą jakąś, jako osoba towarzysząca?
Nie, tu miałaś przyjść jako osoba towarzysząca da- do Darka. Darek cię zaprosił jako osobę towarzyszącą.
O, faktycznie, no. I, i przyjechałam, żeby się z Tobą zobaczyć i, i dać Ci prezent e, ślubny.
No i właśnie jak często pytacie, czy to rysunek Olsikowej na mojej ścianie, tak, tak to jest. To jest właśnie ten prezent ślubny. <laughs> Tutaj następne pytanie od widza.
No.
Z tego co wiem, to interesujesz się w sumie fantasy, bo widziałam książki.
No.
Oczywiście Kichi wparowała do pokoju i wszystko zobaczyła. Wampiry czy wilkołaki?
Smoki.
Smoki. <laughs> No dobra, to też wybór.
Sorry!
I teraz przejdziemy do ciekawszej części, czyli yoga challenge! Witamy!
Ja muszę się psychicznie przygotować do tego, bo... Proszę, nie oceniajcie mnie. Please.
Don't judge me.
Dawaj! We're gonna do this!
To jest olsik! Ała, boli!
Ja się, ja się opieram, więc nie wiem, czy zaliczone, ale nie.
Zaliczone? Aha. Chodź.
Okej, zaliczone już. My legs!
Stare ścierwo.
Jest? Już?
Musiałabym się utrzymać w całości na rękach, ale wydaje mi się, that is the closest we can get.
Ale jest git, ale to...
What's up? Will be peace when you are gone. Wiesz, z pozycji jakby leżącej, a ja ci będę podnosić.
A, A no tak.
Woohoo!
Tadam!
Ty, to całkiem proste.
No.
Znowu na dole. Come on! Yeah! Ja trzymam twoje nadgarstki, czy co no?
No, to właśnie w ten sposób. Matko. Dasz radę?
No?
Czekaj, jeszcze raz. A, ślizgam się tu.
Już, już! Przepraszam cię.
Nic mi się nie stało. Food fight!
Co się tam dzieje?
Urodziłam Olsikową!
Ale ja nie mogę dotykać głową, co?
No.
Dobra, będę oszukiwać. No.
No i jak ja mam... Zaliczone? Ała, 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 ale masz widoki? O matko, to jeszcze jedna.
Nie mogę wstać.
Następne pytanie. Czy nagrasz coś podobnego do Gdyby Skaza był kobietą? Jakiś cover? Śpiewanie?
E, no myślę, że, że kiedyś nagram, e, bo, bo lubię tak jak mogę sobie zrobić jakąś tam odskocznię od tego rysowania, coś innego. E, jakąś piosenkę pewnie, tylko już tym razem z, udział, z udziałem większej ilości osób, żeby po prostu tak się działo!
Aha. Coś się tam będzie działo. <laughs> Ale też Disneya, co?
Pewnie tak, pewnie to będzie jakiś, jakiś miks z jakąś piosenką e, popularną i po prostu słowa będą już stworzone przeze mnie.
Aha. Pocę się pod nosem.
Okej.
Czy masz jakieś wspomnienie z dzieciństwa, do którego lubisz tak wracać?
Tak, tak. Jest to jedyne wspomnienie w całym moim dzieciństwie, kiedy byłam zabawna. <laughs> Tak, bo bawiłam się z moją siostrą w klocki Lego i ja miałam swojego ludzika, ona miała swojego i spotkałyśmy się na dachu domku i rozmawiałyśmy, wiadomo, moja siostra starsza o sześć lat, więc bawiła się w taki sposób ze mną.
<clears throat> Ja tam się bawię z nią i ona do mnie w tym ludzikiem, spadaj, a ja okej, piu! I spadłam z tego budynku i moja siostra wtedy się ze mnie śmiała, autentycznie się śmiała i byłam taka dumna. O, jestem zabawna! Raz jeden w życiu. Raz jeden.
Brawo. Więc jak już jesteśmy przy kawałach, to opowiedz nam jakiś kawał.
O nie.
<laughs> O, o.
U. <laughs> Ale, ale...
Mam, mam, mam żarówkę, mam żarówkę.
Nie, bo, ja, bo, bo to są takie suchary, które... <gasps> Wiem! Wiem! Wiem, no. <clears throat> Mój kolega jedzie na podróż poślubną do Grecji, a wiadomo, Grecja teraz zbankrutowała. I toczyła się taka rozmowa właśnie odnośnie wypłacania pieniędzy, bo Grecy nie mogą wypłacać teraz pieniędzy z żadnych banków, ale Europejczycy jak przyjeżdżają, to normalnie mogą wypłacać pieniądze. I wówczas kolega spytał, no dobra, no ale jeżeli Grecy będą chcieli wypłacić z ciebie pieniądze, jeśli wiesz, o czym mówię, a on na to, o, to będę udawał Greka. <laughs> Kocham suchary.
Tak, to... To, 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 to chyba to przegrzanie, tak mi się wydaje.
Nie wiedzieć czemu zrobiło się tu jeszcze goręcej teraz.
O matko. Potrzebujesz przerwy. Może wody. Czy masz jakieś takie dziwne jakieś przyzwyczajenia albo zachowania, może fobie?
Mhm. Nie, odnośnie fobii to nie, ale mam takie dziwne przyzwyczajenia, że na przykład miziam sobie y, paznokcie albo paznokciami miziam sobie usta. Tak, tak, tak po prostu mam.
A to akurat jest fajne.
I na przykład zawsze przed snem sobie miziam paznokcie. Zawsze.
<laughs> O, ty, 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 jesteś taki kochany dzisiaj. <laughs> Nie, nie tak?
Nie.
Bez takiego uczucia.
No nie.
I na zakończenie, tak żeby było milusio, zaśpiewaj jeden wers piosenki, który pierwszy ci przyjdzie do głowy.
Miałem cały kram kokosów sam, tiririri, czekają, bym wyciągnął dłoń, bum, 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 małe, duże, inne znów jak twój łeb. <laughs> Z Króla Lwa.
<laughs> Nie, a co to było? Nie pamiętam nawet tego.
Bo to była jakaś taka piosenka, którą śpiewał chyba Zazu, jak był na uwięzi i musiał zabawiać skazę.
Aha.
To najbliższe skojarzenie, jakie mogłam stworzyć w mojej głowie.
<laughs>
<laughs>
No to jak wam się podobało, polubcie tutaj filmik, zasubskrybujcie i oczywiście zasubskrybujcie Olsikową, ponieważ jest bardzo kreatywną osóbką i ma super filmiki.
I jeśli jeszcze nie zaskru... za subskru... za coś tam, kichi, to koniecznie ją zasubskrybujcie!
Słuchać. No, bo inaczej wpier... <clears throat> Pip! No, więc na takim miłym akcencie <laughs> zakończymy nasz filmik. My się widzimy w przyszłości, a wy pamiętajcie, zostańcie kreatywni. Bye! Teraz było trzeba długo biec, ej. <laughs>
You say I don't care enough about our money.